Cześć! Zauważasz na swojej skórze zmarszczki? Jeśli tak, to pokażemy Ci maseczki, które odmłodzą Cię o 20 lat.
Koniecznie oglądaj dalej. Cześć, tutaj Zuza.
Cześć! I Edyta.
Jesteśmy ekspertkami do spraw naturalnej pielęgnacji w Kopalni Zdrowia i w dzisiejszym filmie pokażemy Wam najlepsze maseczki do cery dojrzałej.
Może nie odmłodzą Waszej skóry aż o 20 lat, ale o 10 powinny dać radę.
Myślę, że tak. Przy ich regularnym stosowaniu na pewno zobaczycie świetne efekty.
Na sam początek pokażę Wam jedną z moich ulubionych maseczek, którą jest Booster Maska ujędrniająca od marki Clochee. Ja osobiście uwielbiam tą maseczkę za to, że można ją stosować na dwa sposoby. Możesz ją nałożyć na skórę tradycjonalnie na 15-20 minut, po czym zmywasz ją letnią wodą, ale jest jeszcze drugi sposób, który my z Zuzą uwielbiamy, prawda? Nakładasz po prostu tą maskę na całą noc zamiast kremu na noc, po prostu taką grubszą warstwą. Wstajesz rano i czujesz się wypoczęta, a w zasadzie to Twoja skóra czuje się bardzo dobrze, jest nawilżona, wyraźnie wygładzona i tutaj niezłą robotę w tym produkcie, mam takie wrażenie, robi emblika. I to jest takie ajurwedyczne zioło, które wpływa na naszą skórę bardzo kompleksowo. Przede wszystkim opóźnia procesy starzenia, ale też poprawia koloryt i rozjaśnia przebarwienia.
Tutaj warto dodać, że w składzie znajdziemy też niacynamid, który świetnie się sprawdza pod kątem mocnego nawilżenia skóry i ujędrnienia. Podobnie jak w przypadku Clochee, mamy tutaj jeszcze jednego całonocnego gagatka. Jest to maska od Sensum Mare ALGOMASK, która działa przepięknie przeciwzmarszczkowo i regenerująco na skórę, ale też zmniejsza widoczność porów, co jest głównie zasługą algi perłowej. Jeśli chodzi o konsystencję, jest bardzo przyjemna i kremowa. Super się ją nosi jako po prostu krem na noc. No jest to jedna z moich ulubionych masek, zresztą wiele naszych klientek też bardzo często ją wybiera.
Tak, i ze względu na to, że ona też po prostu prezentuje się bardzo ekskluzywnie, to jest to jedna z rzeczy, jeden z kosmetyków naszej drogerii Kopalnia Zdrowia, który jest po prostu wybierany jako upominek na prezent. To idąc krok dalej, mam dla Ciebie jeszcze jedną maskę, która prezentuje się niesamowicie dostojnie. I mowa o masce liftingująco-wygładzającej od Health Labs Care. Uwielbiam tą maskę za to, że po jej aplikacji niemalże w trybie ekspresowym moja skóra się staje taka niesamowicie nawodniona i odżywiona. Natomiast ta nazwa liftingująca nie jest tutaj bez przyczyny, bowiem w składzie jest ekstrakt z lodowego szwajcarskiego wina i to on sprawia, że właśnie masz odczucie takiego natychmiastowego liftingu, wygładzenia skóry. No i on też odpowiada za to, że wygładzają nam się drobne linie, w wyniku czego To jest też maska o potencjale przeciwzmarszczkowym i wygładzającym i w przypadku cery dojrzałej, która właśnie musi zyskać tej elastyczności, gdzie chcemy wygładzić zmarszczki, sprawdzi się po prostu bardzo dobrze.
Kolejną maseczką, którą chciałabym Ci zaprezentować, jest maseczka wygładzająca do twarzy Czarny Bez i Malwa z 4 szpaków.
I to jest produkt, który, zwróć uwagę, jest w aluminiowej tubce w porównaniu do tych wszystkich poprzednich maseczek w szklanych słoikach.
Na pewno jest to bardziej higieniczna opcja, bo nie wkładamy palców do słoiczka, tylko bezpośrednio na dłoń możemy sobie taki produkt zaaplikować.
No ale to tutaj w przypadku słoika wystarczy przed aplikacją umyć porządnie dłonie albo ewentualnie sięgnąć po jakąś szpatułkę, patyczek.
Dokładnie. Co jest takiego fajnego w tej maseczce, to na pewno to, że posiada taki naturalny analog silikonu, który od razu po jej nałożeniu daje nam efekt bardzo takiej aksamitnej, wygładzonej skóry. Oczywiście w składzie też jest trehaloza, która odpowiada tutaj za bardzo silne nawilżenie i ekstrakty z roślin, które działają antyoksydacyjnie, między innymi ekstrakt z czarnego bzu i malwy.
I maseczka ma kolor, można powiedzieć, że biały, prawda, Zuza?
Tak.
I z tej samej serii jest jeszcze druga maska oczyszczająca, którą pokażemy Ci w innym odcinku i tamta już jest taka turbo, turbo fioletowa. I na sam koniec jeszcze jedna maska w tubce i będzie to liftingująca maska do twarzy od Senelle. I to jest produkt nazywany takim kosmetykiem glow, bowiem faktycznie po jej nałożeniu w sposób taki, no można powiedzieć, że ekspresowy, skóra po prostu nabiera młodzieńczego, zdrowego blasku. Chodzi o to, że ogólnie faktycznie ta skóra prezentuje się dużo lepiej i w składzie jest naprawdę wiele składników, natomiast chciałabym zwrócić Ci uwagę na dwa z nich. Bakuchiol, czyli taki roślinny, można powiedzieć, zamiennik retinolu, który głównie właśnie rozjaśnia przebarwienia, poprawia koloryt skóry, ale też wpływa kojąco na skórę, która jest po prostu problematyczna i lubi gdzieś tam nas czasem zaskoczyć. I co ciekawe, to jest maska, która może być moim zdaniem stosowana przez osoby o różnych typach skóry, czyli nie tylko w przypadku, gdy masz skórę suchą bądź normalną, ale najprawdopodobniej nawet jeżeli borykasz się z cerą problematyczną, a jednocześnie zauważasz zmarszczki czy właśnie spadek elastyczności skóry, to najprawdopodobniej to będzie właśnie dobra opcja dla Ciebie. No i jeszcze nie powiedziałam o tym drugim składniku, czyli o kofeinie, a kofeina z kolei wpływa na skórę tak bardzo właśnie energetyzująco.
Ja tutaj chciałabym jeszcze dodać, że ta maska jest też nazywana taką maską bankietową, bo jeżeli potrzebujesz bardzo szybko poprawić kondycję swojej skóry przed jakimś ważnym wyjściem, no to jest to idealny wybór. Wystarczy nałożyć ją na dosłownie 20-30 minut i ona już da nam taki efekt przepięknego glow, takiej skóry przygotowanej chociażby pod makijaż.
Właśnie, Zuza, pokaż konsystencję tej maseczki. Ona jest kremowa i to, co ważne na sam koniec, tej maski nie zmywasz ze swojej skóry, czyli aplikujesz ją, pozwalasz swojej skórze, żeby wchłonęła się w jej głąb i ewentualnie, jeżeli zostanie jakiś nadmiar na skórze, to wtedy usuwasz go wacikiem. Także tej maseczki nie zmywasz ze skóry.
Pokazałyśmy Ci nasze ukochane maseczki do skóry dojrzałej, które są doceniane nie tylko przez nas, ale też przez nasze klientki.
Koniecznie zostaw lajka, jeżeli spodobał Ci się ten filmik i napisz w komentarzu, jakie inne maseczki mogłabyś, mógłbyś polecić naszym obserwującym. Jeżeli chcesz więcej takich pielęgnacyjnych porad, zasubskrybuj nasz kanał.
Pa!
Pa!